Cześć! Kogo określa się mianem trendsettera? Według definicji z języka angielskiego trendsetter to ten, który ustala trendy, prekursor. Jeśli ktoś kazałby mi wskazać jeden samochód, który w najnowszych czasach jest największym trendsetterem, to bez wahania powiedziałbym BMW X6. Ale zanim przejdziemy dalej, to proszę kliknij dzwoneczek, bo dzięki Tobie będziemy mogli rozwijać ten kanał, a Ty nie pominiesz żadnego naszego nowego filmu. BMW X6 pojawiło się na rynku w 2008 roku i początkowo wywołało tak wielkie zamieszanie, że pozostałe marki zaczęły budować wokół siebie wały przeciwpowodziowe w obawie przed falą krytyki, która spłynie na BMW. Szybko się jednak okazało, że na BMW spadł zaledwie kapuśniaczek, a konkurencja musi zacząć rozbierać się ze sztormiaków, bo klientom spodobał się ten kierunek. To było coś nowego. Coś, czego jeszcze nikt nie spróbował. Coś, co wymagało ogromnej odwagi, żeby to wprowadzić na rynek. Ale jak mówi słynne przysłowie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. A po wprowadzeniu X6 BMW bez wątpienia mogło otworzyć szampana. I to nie jednego. Samochód sprzedawał się doskonale, bo pierwsza generacja znalazła prawie ćwierć miliona nabywców. Połączenie sportowej linii z praktycznym nadwoziem było zestawem, którego brakowało na rynku motoryzacyjnym. W związku z tym nie trzeba było długo czekać, aby konkurencja zaczęła działać. Efekt? Dziś na rynku w segmencie premium mamy więcej SUV-ów i crossoverów w stylu coupe niż klasycznych coupe i SUV-ów. Pytanie jest więc takie, czy X6 po tylu latach jest się w stanie czymś wyróżnić na tle konkurencji, czy raczej zniknęło w tłumie podobnych do siebie. Od 2008 roku pojawiły się trzy generacje tego modelu, przeplatane oczywiście liftingami. I dziś przyszedł czas na lifting najnowszej generacji. Lifting zawsze oznacza, że pewne elementy się nie zmieniają. I mam tutaj na myśli chociażby wymiary albo wygląd z tyłu. Jedyne, co się z tyłu zmieniło, to płetwa na dachu, która została trochę spłaszczona. Tyle. Z boku zmian również nie ma, ale jeśli chodzi o przód, to już zmiany są zauważalne. A zmiany analogiczne do tych, które zaszły w najnowszym X5. Mamy bardziej smukłe reflektory, które mają teraz nowy wzór światła do jazdy dziennej w technologii LED, który przypomina strzałki. Jest delikatnie, wręcz niezauważalnie zmieniony grill oraz bardziej zadziornie narysowany zderzak z większymi wlotami powietrza. I teraz ktoś może powiedzieć, dobra, ale ty, cwaniaku, masz wersję z pakietem stylistycznym M, więc ten samochód zawsze będzie wyglądał lepiej.
No to teraz mam dla Was dobrą wiadomość, bo najnowsze X6 jest sprzedawane z tym pakietem stylistycznym już w standardzie, więc nawet najbiedniejsza wersja będzie właśnie tak wyglądała. I już w standardzie dla poprawienia wyglądu nie dostaniecie 19-calowych felg, tylko 20-calowe. Z przodu, jak dobrze się przyjrzycie, to zauważycie również większy radar w dolnej części zderzaka. A to dlatego, że wersja po liftingu oferuje Wam jeszcze więcej asystentów. W nowym X6 możecie mieć automatycznego asystenta ograniczenia prędkości, ostrzeganie przy wysiadaniu, aktywną nawigację, kontrolę ograniczeń prędkości na trasie, rozpoznawanie sygnalizacji świetlnej, to w zależności od rynku, asystenta awaryjnego hamowania oraz asystenta zmiany pasa ruchu i włączania się do ruchu. Pozostałe systemy, które były w BMW, zostały również rozbudowane. Najwięcej zmian mamy w środku i bynajmniej nie chodzi tutaj o ilość miejsca, bo tak jak Wam wcześniej wspomniałem, wymiary tego auta się nie zmieniły, chodzi bardziej o wygląd i o technologię, bo przed kierowcą pojawiła się znajoma z innych modeli BMW tafla dwóch ekranów. Przede mną ekran ma przekątną 12,3 cala, ten po prawej 14,9 cala. Co najważniejsze, mamy tutaj już nowy system BMW 8, który z końcem tego roku ma przejść aktualizację do wersji 8,5. Zmieniła się również dolna część pod ekranem. Mam tutaj na myśli nawiewy, które już nie mają fizycznych przycisków do sterowania klimatyzacją. Teraz klimatyzacją będziecie sterować tylko i wyłącznie na ekranie dotykowym. Trochę smuteczek, wiadomo dlaczego. Pojawiła się natomiast listwa LEDowa, która u mnie zakończona jest literką M. W bardziej podstawowych wersjach będzie tam znaczek X6, ja tu mam M, co zdradza, że nie mam takiej zwykłej wersji, ale o tym później. Warto również podkreślić, że już w standardowych odmianach macie deskę rozdzielczą obszytą skóropodobnym materiałem Sensafin. Natomiast jak już mówię o wykończeniu, to sprawdźmy, jak ten samochód jest wykonany i wykończony. Na górze deski rozdzielczej nie zdziwcie się, jakby się pojawiły jakieś dziwne zakłócenia, bo walczymy tutaj z Maćkiem cały czas z dźwiękiem, tak jakby X6 nie chciało, żeby go dotykać, ale jakby się pojawiły, to bardzo przepraszam. Natomiast nie odpuszczę, podotykam ten samochód. Tutaj na górze deski rozdzielczej jest mięciutko, tutaj mamy oczywiście karbon, ładnie to wszystko wygląda, listwy srebrne, wszystko tutaj jest doskonale spasowane, ekran skała. Tutaj mam pewien problem, bo to się mocno odkształca w tych częściach. Nie wydaje żadnych dźwięków, no ale nie jest to jakoś super ekstra spasowane. Natomiast cała reszta, ja naprawdę wsadzam w to mnóstwo siły i nic się tutaj nie rusza. Drzwi Skała. Ogólnie samochód spasowany, jak to w przypadku BMW, naprawdę bardzo dobrze, natomiast ten element, no, trochę zaburza tą idealność tego samochodu. To mogłoby być zrobione lepiej, natomiast cała reszta, no jak słyszeliście i widzieliście, no nie ma się do czego doczepić. Na planie nie powiedziałem Wam o bagażniku, bo on kompletnie się nie zmienił, nadal oferuje 580 litrów, więc nie ma co przedłużać, bo ciekawsze od tego, co jest z tyłu, jest to, co mam z przodu. A z przodu mam podwójnie doładowany benzynowy silnik o pojemności 4,4 litra w układzie V8, generujący 530 koni mechanicznych i 750 Nm. Ten potwór rozpędza to prawie 2,5-tonowe cacko do 100 km na godzinę w 4,3 sekundy. Więc jeśli przed Wami stanie X6 z oznaczeniem M60i na tylnej klapie, to wiedzcie, że macie do czynienia z poważnym graczem. Warto również dodać, że wszystkie silniki, zarówno sześciocylindrowe, jak i ośmiocylindrowe, w standardzie sprzężone są z automatyczną 8-stopniową skrzynią Steptronic. I tą skrzynię doskonale znamy z innych, nawet wyczynowych modeli jak M3 czy M2. I ona działa naprawdę dobrze. W trybie komfortowym, kiedy wciśniecie pedał gazu do końca, i ja to zaraz zrobię, jak tylko zjadę z łuku, to owszem, musicie chwilkę poczekać, ale kiedy przełączycie ją w tryb sport, to wtedy już to działa naprawdę szybko, a przy tym, co ważne, ona działa kulturalnie, więc kiedy będziecie jeździć spokojnie, to nie ma żadnych szarpnięć, jakichś takich rzeczy, które by Wam przeszkadzały na co dzień. Nie, działa bardzo przyjaźnie i bardzo komfortowo. Bardzo ważną informacją jest to, że w tym momencie wszystkie jednostki w X6 są miękkimi hybrydami, więc jest tutaj 48-woltowa instalacja elektryczna. W tym przypadku silnik elektryczny zintegrowany jest ze skrzynią biegów. Daje Wam on dodatkowe 12 koni mechanicznych plus 200 Nm. Oczywiście mówimy w sytuacjach skrajnych, czyli w momencie, kiedy wciśniecie maksymalnie pedał gazu. Wpływa to przede wszystkim na dynamikę, na płynność jazdy, ale również ma walczyć o zużycie paliwa. A kiedy już jestem przy zużyciu paliwa, to w moim przypadku po przejechaniu ponad 470 km średnie zużycie to 15 litrów. Nie mało, ale pamiętajcie, że musicie tutaj nakarmić ponad 4-litrowego potwora, który generuje ponad 500 koni mechanicznych. Więc no coś za coś.
W BMW X6 w standardzie we wszystkich wersjach dostaniecie aktywny układ jezdny i odpowiednio wzmocnione stabilizatory. Natomiast w tych wyższych wersjach albo za dopłatą otrzymacie również system kontroli przechyłów bocznych czy sportowy mechanizm różnicowy, tak jak ja mam w tym samochodzie. I to wszystko jest fajne i to wszystko działa. Natomiast problem jest taki, że fizyki w pewnych sytuacjach się nie oszuka. A mamy tutaj do czynienia z prawie 2,5-tonowym samochodem, co powoduje, że kiedy wjedziecie szybciej w zakręt, to czujecie, jak to auto walczy z masą. Czujecie, jak wjazd w zakręt wyciąga Was na zewnątrz. I to jest z jednej strony przerażające, a z drugiej strony ekscytujące. To jest dokładnie to samo. Ja już widzę swoją twarz, kiedy wciskam prawy pedał do końca. Odczucie jest takie, że zupa zjedzona na obiad bardzo chętnie chce wrócić do przełyku. Wszystko Wam się wywraca. Przy wciśnięciu pedału gazu czujecie, jak Wasze ciało przesuwa się na tył samochodu razem ze środkiem ciężkości. To jest kompletnie inne odczucie niż chociażby w BMW M3, gdzie auto jest zawieszone dużo niżej, gdzie jesteście przyspawani do fotela, gdzie nie ma tych żadnych przechyłów. Auto nie podnosi się, nie nurkuje. Tam czujecie się zintegrowani z maszyną. Tutaj czujecie się, że jesteście dużo wyżej nad ziemią i systemy mogą robić, ile się da. I naprawdę widać, że się starają. I naprawdę, gdyby ich nie było, nie wyobrażam sobie, jakby ten samochód jeździł. Natomiast fizyka jest fizyką. I czuć to, jak to wszystko tutaj napręża muskuły, żeby utrzymać ten samochód w ryzach. Ale tak jak mówię, z jednej strony jest to przerażające, z drugiej strony ekscytujące. I cały czas i tak chcecie ten pedał gazu wciskać. Na koniec ceny. A te oczywiście nie są niskie, bo X6 to raczej szczyt gamy modelowej BMW. Najtańsza odmiana 30D rozpoczyna się od kwoty 415 tysięcy złotych. Za najtańszą benzynę o oznaczeniu 40i musicie zapłacić 425 500 złotych. Odmiana M60i, którą ja mam, to już poziom 550 tysięcy złotych, a X6 M Competition to zupełnie inna galaktyka, bo cennik otwiera kwota 730 tysięcy złotych. Oczywiście te wszystkie kwoty, które Wam podałem, są bez jakichkolwiek dodatków.
Na koniec tego filmu chciałbym odpowiedzieć na to pytanie z początku materiału. Czy aktualne X6 jest jeszcze w stanie czymś specjalnym wyróżnić się na tle podobnych do siebie? I niestety smutna prawda jest taka, że nie, bo aktualnie różni producenci oferują tak szerokie spektrum tego typu samochodów, że raczej X6 nie ma niczego wyjątkowego. Natomiast jeśli popatrzymy na ten samochód z perspektywy samego produktu, to uważam, że naprawdę jest to bardzo dobre auto pod względem prowadzenia, pod względem komfortu jazdy, pod względem kultury pracy, wykonania i w sumie wyglądu. Szczególnie podoba mi się w tym kolorze Marina Bay. Ale to jest tylko i wyłącznie kwestia indywidualna. Jeśli Wam się podoba ten samochód, to myślę, że jest warty wyboru. Ale to ocencie sami i dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie na temat tego samochodu, co sądzicie na temat tego filmu. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!